Dawno temu, w chłodne, ciche noce, kiedy mgła osiadała nad ziemią jak ciężka kurtyna, samotny samuraj przemierzał wąską, krętą drogę przez górzyste tereny. Każdy jego krok odbijał się echem wśród skalistych wzgórz, a wiatr szeptał w koronach drzew, niosąc ze sobą szepty dziwnych stworzeń czających się w ciemnościach. Choć samuraj był młody, odważny i dobrze wyszkolony, jego serce biło teraz szybciej, przypominając mu o strachu, który zaszczepiono w nim przez opowieści miejscowych. Mówią, że na tej drodze pojawia się Shunobon, potwór, który karmi się ludzkim lękiem. Te słowa, usłyszane od starego wieśniaka, brzmiały teraz w jego głowie, wywołując niepokój. Z każdym krokiem mrok gęstniał, a cienie zdawały się wydłużać, tworząc postacie z jego wyobraźni. W oddali dostrzegł sylwetkę innego samuraja, równie młodego, idącego w tym samym kierunku. Widok towarzysza ulżył mu, nie musiał już samotnie zmagać się z ciemnością i złowrogą atmosferą tej nocy. Przyspieszył kroku, dopędzając nieznajomego. Razem szli w ciszy, zanim rozmowa o sprawach błahych nie przerodziła się w temat bardziej niepokojący. Słyszałem, zaczął młody samuraj, próbując ukryć drżenie w głosie, że na tej drodze czasami ukazuje się stworzenie zwane Shunobon. Podobno napotyka nocnych podróżników i doprowadza ich do szaleństwa. Z jego ust popłynęły te słowa, choć czuł, że jego ciało chciałoby uciec od tego tematu. Jego towarzysz milczał przez chwilę, a potem powoli odwrócił głowę. W jego oczach błysnęło coś, co przypominało drapieżny błysk bestii. A czy on wygląda może tak? Zapytał, a jego głos przybrał metaliczny, głęboki ton, który wstrząsnął samurajem. Na oczach przerażonego młodzieńca jego towarzysz zaczął się zmieniać. Skóra samuraja obok zrobiła się czerwona, jakby cała pokryta krwią, włosy uniosły się i wydłużyły, tworząc groteskowe kolce, a usta rozwlekły się na całą szerokość twarzy, ukazując ostre, niczym brzytwy kły.
Oczy błyszczały martwym, lodowatym światłem, które zdawało się wnikać prosto w duszę. Strach, który młody samuraj poczuł, był tak paraliżujący, że jego ciało zadrżało, a świadomość opuściła go w okamgnieniu. Gdy obudził się na ziemi, noc była tak samo ciemna i cicha jak wcześniej, ale potwora już nie było. Przerażenie wypełniło jego serce, a jedyne, o czym mógł myśleć, to ucieczka. Biegł, ile sił w nogach, aż jego płuca płonęły, a serce waliło w piersi jak młot. W końcu dotarł do samotnej chaty na skraju lasu. W oknie dostrzegł światło, które obiecywało schronienie. Z bijącym sercem zapukał do drzwi, a gdy te się otworzyły, ujrzał kobietę o ciepłym, współczującym spojrzeniu. Widząc, jak młody samuraj trzęsie się z przerażenia, zaprosiła go do środka, oferując herbatę i słowa pocieszenia. Powoli zaczął opowiadać o potworze, którego spotkał na drodze. Biedny chłopcze, westchnęła kobieta, patrząc na niego ze współczuciem. To musiał być straszny widok, spotkać takiego potwora samotnie na drodze. Przerwała na chwilę, a jej oczy zwęziły się w dziwny, niepokojący sposób. A tak swoją drogą, czy ten potwór wyglądał może tak? Jej głos stał się nienaturalnie niski, a twarz powoli zaczęła się zmieniać. Skóra kobiety pociemniała, jakby nasiąkła krwią, jej usta rozciągnęły się w groteskowy grymas pełen ostrych zębów, a jej oczy zalśniły zimnym, przerażającym światłem. To było to samo oblicze, które samuraj widział wcześniej na drodze. Przerażenie, które go ogarnęło, było niewyobrażalne. Wybiegł z chaty, potykając się i krzycząc, nie oglądając się za siebie. Uciekał, jakby ścigały go demony. Gdy dotarł do domu, ukrył się w swoim futonie, drżąc z lęku. Dzień po dniu trawił go strach. Każda noc była dla niego męką, każdy dźwięk przypominał mu o potworze, którego twarz nosiła nie tylko postać samuraja, ale i kobiety. 100 dni później, wyczerpany strachem, umarł samotnie, pochłonięty własnym przerażeniem.